Cześć, witam ponownie. Mam na imię Patryk, a dziś pokażę Wam moje filmowe podsumowanie 2019. Zapraszam. Rok 2019 był naprawdę fajny, jeśli chodzi o kino. Mieliśmy dużo fajnych perełek, które na długo zostaną w kulturze i pewnie jeszcze dobry kawał czasu będziemy o nich rozmawiać. Były to takie produkcje jak na przykład Joker, jak Irlandczyk Martina Scorsese i kilka innych tytułów, do których zaraz przejdziemy. Ale na samym wstępie powiem, że nie będzie to jakiś ranking najlepszych filmów, topka czy najgorszych, nic z tych rzeczy. Powiem Wam po prostu, co w tym roku oglądałem i czy mi się to podobało, czy nie. Więc zaczniemy, jak już wcześniej wspomniałem, od Jokera, który według mnie naprawdę został świetnie wyreżyserowany, świetna wymyślona historia, nagrany był po prostu cudownie. Myślę, że wielu z nas zastanawiało się, jak wyglądał Joker przed przemianą w tego już zdegradowanego w społeczeństwie klauna, który naprawdę nie ma żadnego powodu tylko zabić Batmana. Postać wykreowana przez Heatha Ledgera była naprawdę ikoniczna i ciężko mi się w ogóle, nie mogłem dopuścić w głowie takiej myśli, że może coś w ogóle zastąpić tą postać, a jednak myślę, że pozytywnie się zaskoczyłem. Joaquin Phoenix w roli Jokera naprawdę wykreował swoją interpretację tej postaci i wyszło mu to naprawdę dobrze. Całkowicie inne spojrzenie na historię. Według mnie bardzo, bardzo fajny film, polecam każdemu. Tylko nie przygotowujcie się na takiego typowego blockbustera czy film o superbohaterach, bo jest to naprawdę ciężkie, ciężkie kino według mnie. Widziałem, osobiście uważam, że jest super, aczkolwiek widziałem osoby, które wychodziły z kina, bo właśnie miały po prostu chęć na coś innego, więc to nie jest film, mi się wydaje, dla każdego. Przejdźmy dalej. Irlandczyk. Co jeśli wziąć trzech naprawdę świetnych aktorów, dodać do tego znakomitą obsadę drugoplanową, plus do tego giganta po prostu, jeśli chodzi o reżyserię Martina Scorsese. Może wyjść tylko i wyłącznie dobry film. A co jeśli do tego dodać tak naprawdę nieograniczone możliwości, bo film Irlandczyk został wyreżyserowany przez Scorsese dla Netflixa. Nie miał on żadnych praktycznie barier, jeśli chodzi o czas i powstały 3 godziny idealnych dialogów, świetnej, trzymającej historii, w napięciu historii i naprawdę uczty dla po prostu widza, która według mnie jest po prostu majstersztykiem. Uwielbiam dobrze napisane dialogi, z tego powodu też lubię Quentina Tarantino, bo uważam go za po prostu osobę, która jako jedna z niewielu potrafi przez kilkanaście minut prowadzić rozmowę od burgerów, szejków po masaż stóp i utrzymać uwagę widza w obrazku. To jest mistrz. Martin Scorsese ma podobnie. Uważam, że jest naprawdę świetnym reżyserem i udał mu się Irlandczyk. Po prostu według mnie top topek. Nie mam nic, żadnych zastrzeżeń co do tego filmu. Jak już jesteśmy przy Quentinie Tarantino, powiedzmy kilka słów o Pewnego razu w Hollywood. Trochę, nie ukrywam, zawiodłem się przy tym filmie, ale dalej z czystym sumieniem mogę go polecić. Jest to cukierkowa wizja lat 70., 80. W Los Angeles. Mamy tam kilka wątków poruszonych w tym filmie, jednak Quentin Tarantino, mam wrażenie, przyzwyczaił nas do czegoś innego, że jakby filmy, które on reżyserował, zazwyczaj miały właśnie składną, fajną fabułę, a tutaj mamy taką, ona jest trochę rozmyta, nie współgra z innymi jakby tytułami wyreżyserowanymi przez tego autora. I czy byłem teraz zawiedziony? Nie, nie będę kłamał i powiem, że troszeczkę tak, aczkolwiek dalej uważam, że film warty uwagi nawet tych najbardziej wymagających widzów. Kolejny film, już animacja, w sumie w tym zestawieniu powiem o dwóch animacjach. Pierwsza to cyfrowo odnowiona wersja Króla Lwa. Jeśli chodzi o historię, uważam, że no, tu nie ma co dużo się nad tym rozwodzić. Jest to identyczna, kropka w kropkę historia znana z pierwszej animacji Disneya, jednak w tej nowszej wersji cyfrowej i myślę, że też bardzo fajny smaczek. Ja osobiście Króla Lwa kilkanaście razy już widziałem. Moi rodzice, moja młodsza siostra również i jak najbardziej ta historia się nigdy nie zestarzeje, mam takie wrażenie i też polecam każdemu. Kolejną animacją jest animacja również od Netflixa. W sensie kolejna produkcja od Netflixa, bo Irlandczyk był od Netflixa i teraz mamy drugą. Klaus. Historia Świętego Mikołaja, bardzo fajna, lekka historia na święta. Właśnie jeśli chodzi o familijne kino, obejrzeliśmy razem z całą rodziną, bardzo przyjemnie spędziliśmy czas i bez większych zastrzeżeń mogę z czystym sercem również polecić.
O i nie byłbym sobą, gdybym nie umieścił tutaj oscarowej produkcji. 3 Oscary bodajże, w tym za najlepszy film. GreenBook. Świetna, świetna historia. Nie ma tam w tym filmie dużo akcji, ale nie zmienia to faktu, że jest to jednak coś, co warto zobaczyć. Film, który mówi o czymś, jakby nie jest to sztuka dla sztuki, tylko chce o czymś powiedzieć. Tutaj mamy przedstawienie dyskryminacji rasowej w Stanach Zjednoczonych. Bardzo jakby to jest jeden z tych filmów, które po wyjściu z kina jakby zostawia coś po sobie w głowie, jakby coś do przemyślenia i takie filmy właśnie też bardzo fajne, że powstają. W sumie powinny tylko takie powstawać, bo jednak kino ma jakieś zadanie, niesie za sobą, więc GreenBook no nie bez powodu wygrał tą nagrodę Oscara i powinien go zobaczyć naprawdę każdy, kto lubi kino. Tak, ale żeby nie było, sam jestem maniakiem serialów, więc powiem kilka słów o serialach. Myślę, że jednym z lepszych tytułów, jakie widziałem w tym roku, był krótkometrażowy, jeśli tak mogę powiedzieć, serial od Netflixa, The End of the Fucking World. Naprawdę historia, która mnie urzekła i połknąłem chyba ten serial dosłownie w kilka dni, 2-3 dni, całość była obejrzana. Pierwszy sezon wydaje mi się był trochę lepszy, drugi już jakby stracił trochę tej otoczki takiej z pierwszego sezonu, ale bardzo i tak fajnie się przy tym bawiłem. Można go naprawdę obejrzeć, czy to właśnie między gdzieś tam jakimiś zajęciami, czy szkołą, czy pracą, bo tam po 20 parę minut odcinki, bardzo fajny format i fajnie, przyjemnie się to ogląda. Polecam. No i tutaj się zatrzymajmy trochę przy Grze o Tron. Nie wiem jak wy, ale ja mam mieszane uczucia co do tej produkcji w tym roku. Pierwsze sezony Gry o Tron naprawdę były czymś, na co czekałem i nie ukrywam, że na ostatni sezon czekałem również w napięciu, ale jednak odbiegał on w wielu aspektach od poprzednich sezonów i tak pewnie powtarzam się już tutaj z innych recenzji, które powstały dużo wcześniej, ale no jednak trochę zawiedliśmy się chyba jako fani serialu Gra o Tron. No nic. Trudno, w każdym razie jeśli ktoś oglądał poprzednie sezony, no to jednak nie wyobrażam sobie, żeby nie zainteresował się tym ostatnim 8. sezonem.
I polecam, żeby zobaczyć, chociażby dla po prostu rozwiązania całej historii, połączenia tych wielu naprawdę wątków i wyrobienia swojej opinii. Serial, który naprawdę mi się spodobał i który widziałem w tym roku, był to serial pod tytułem La Casa de Papel. I tutaj naprawdę nie sądziłem, że mnie może aż tak wciągnąć ta historia. Osobiście obejrzałem z dziewczyną, po prostu też minął niecały tydzień, byliśmy już na bieżąco. Świetny serial, świetna historia, bardzo odpowiada mi to napięcie, jakie jest tam budowane. Trochę jest oczywisty w niektórych aspektach, aczkolwiek no, jakby to nie daje mu żadnego uszczerbku na całości. Uważam, że jest to naprawdę tytuł, który powinien zainteresować osoby, które lubią seriale. I powiem jeszcze o serialu, do którego wróciłem po latach. Bardzo długo próbowałem przekonać moją dziewczynę, żeby się zapoznała z tym tytułem. Osobiście obejrzałem go z początku trochę niechętnie, a później jak wciągnąłem się, to uważam, że jest to najlepszy serial daleko przed takimi tytułami jak Gra o Tron, Wikingowie czy Nasz Wiedźmin, po prostu nawet Doktor House. Po prostu wszystko bije na głowę, a mianowicie Breaking Bad.
You're goddamn right.
Tak, ale to już taki smaczek na koniec. I co? Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że te kilka seriali i filmów, które wspomniałem, nie wszystkie widzieliście. Mam nadzieję, że coś do obejrzenia na wieczór wam podrzuciłem. Mogę jeszcze was zapytać, jakie wy filmy i seriale widzieliście w tym roku, które wam zapadły w pamięć. I też dajcie znać, czy 2019 był spoko rokiem filmu, czy jednak te poprzednie lata były trochę lepsze. Bo ja osobiście zresztą zostawię w komentarzu, sprawdźcie, co ja uważam na ten temat. A teraz się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć.